Tego dnia już po raz drugi we Lwowie zawyły syreny przeciwlotnicze. Ludzie szukają schronienia. Po sygnale już w porządku, odwołującym alarm, od razu dają się słyszeć inne dźwięki. Muzycy uliczni zawsze byli częścią tego miasta, ale od czasu wybuchu wojny popularne piosenki znaczą coś więcej.
Я вважаю, що вулична музика дуже доречна зараз, тому що це вертає нас в той довоєнний час, ті такі часи, коли ми всі безтурботно жили своє життя.
Myślę, że muzyka uliczna jest dokładnie tym, czego teraz potrzebujemy, ponieważ przenosi nas do czasów sprzed wojny, do czasów, kiedy nie mieliśmy problemów.
Я вважаю, що це правильно, тому що вони допомагають, ну, можна сказати, навіть заспокоїтись, тому що зараз напружена ситуація, і коли проходиш по вулицях, бачиш, що музиканти далі співають, ну, якийсь такий маленький спокій.
Myślę, że to dobrze, że jest muzyka, bo pomaga ludziom zachować spokój. Sytuacja jest trudna, a gdy widzisz na ulicy muzyków, którzy wciąż śpiewają, to daje ci trochę spokoju.
Вона плакала, це її любима пісня.
Ona po prostu się rozpłakała, to była jej ulubiona piosenka.
Коли
Kiedy mojego męża nie ma w domu przez cały dzień, słucham tej muzyki.
вдома, вона слухає цю пісню, коли мене нема.
Słucha tej piosenki, kiedy jestem na misji. Nie były to jedyne łzy wzruszenia w tej bocznej uliczce odchodzącej od lwowskiego rynku. Lwów stał się bramą na zachód dla uchodźców. Przedmieścia miasta były już pod rosyjskim ostrzałem, ale nawet ci, którzy wracali w pośpiechu do domu, żeby zdążyć przed godziną policyjną, zdawali się chodzić nieco wolniej. Muzyka w tle zmniejsza napięcie i wprowadza trochę spokoju w tych niespokojnych dniach.